Szejk Abdullaruch Balularuch znowu dzisiaj będzie robił prezentację tego kozaka. Oskarus, czy ja trafiłem po dobry adres? Szukam firmy Dźwigi Kościan Eurocrane, bo tu będę budował największy budynek na świecie, mój drogi.
Bardzo dobrze trafiłeś.
To dobrze. No to powiem tak, jak już tu jestem, ja sobie zobaczę te dźwigi, bo biorę wszystkie. Tu będzie Saigon! Tu będą najwyższe metropolie, najwyższe budynki na świecie w Kościanie. Oskarus, to w międzyczasie. Helmet, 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 tej. Ty zrób prezentację mojego kozaka, Brabusika G siedemset. Tak? A ja, mój drogi, rozejrzę się za tymi dźwigami. Helmet, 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 helmet. Zaczynamy presentation. Ja nie wiem, jak oni tam tym chodzą, no ale chodzą jakoś. A więc tak, drodzy Państwo, przyjechałem tu z daleka, z daleka, z daleka, aby po to wybudować tu największe budynki na świecie. A do tego są mi potrzebne dźwigi. Oczywiście z tej firmy. No bo jak kurwa to zrobić? Ja mam z taczką lotać na trzydzieste piętro? To za dużo nie będzie tych pięter, bo tam w Polsce największy to ma tam dwanaście metrów blok. Więc zrobimy szaloną dwudziestkę. Uuu. Zaczynamy prezentację Helmet Stay, Helmet H. Brabus, Brabus. A wiecie, że Brabus nie tylko tuninguje Mercedesy, też nawet Porszaki. Też nawet Oskarixa Busa ostatnio stuningował. Ale my skończy... Za...
<clears throat> My skupimy się na G siedemset, bo tyle koni drzemie w tym kozaku. On jest tak brzydki, tak szkaradny, tak ohydny, że aż jest piękny, nieoszlifowany diament. Chwała za to Mercedesowi, <laughs> że od wielu, wielu lat linia tego auta nie zmienia się w ogóle. Ten sam kwadratowy, tak, kwadratowa bryła auta. Podchodzisz do drzwi, jebniesz, jak ze starej kryjówy. Auto za półtora bańki. A jak pizniesz drzwiami, to jak od stodoły. I to jest właśnie to piękne. Jedziesz powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Nie da się jechać. Łeb boli. Ale to nie jest ważne. To nie jest ważne. Wygląd i bujanka. Uwielbiam ten samochód. To jest jeden z najlepszych Helmets of Jeepów na świecie, jaki kiedykolwiek wyprodukowali. Chciałem wam powiedzieć. Gdzie? Gielenda. Gdzie jesteś, Oskar? Jesteś.
Za tobą.
Gielenda. Czarna na wypasie. Na wypasionych tłumikach z boku. Oskar, gdzie jesteś, kurwa? Czarne koła! God damn it. Nie zmieniają się od lat, jak już powiedziałem. Delikatnie tylko szarpnięte nową technologią. Wiadomo, że kiedyś były żarówki H cztery, teraz już lecimy na laserach. Dobra, delikatnie te grillki, wszystko, wszystko się zmienia, ale bryła zostaje taka sama. Zobaczcie te kierunkowskazy. Kawał plastika. U Chińczyków wszystko za pięć złotych takie można kupić do G siedemset. Czujniki parkowania, gówna pierdoły to jest. To może pokażmy silnik, tak? Pokażmy silnik, maskę, Oskarusz, czekaj, czekaj, czekaj. Ale Brabus, gdzie jesteś? Tu jesteś. Brabus z napisem A M G. No i tyle tu jest z tego silnika pokazać. Pokazał Oskar René Roté, kurwa. René Roté jakiś. Żabojad jebany Francuz. A ja tu sześć w Dubaju. Profil, profil. Cudownie kwadratowy. Cudownie kwadratowy, cudownie piękny. Zobaczcie ten piasek. I to też zabieram ten gruz do siebie. Pod zamek. Pod Burj Khalifę. Chcę mieć taką plażę. Z tego piochu. Ładny, ładny. Kamienie, butelki pozbijane, pety. Ładnie. Na zatoce u mnie będzie taki pioch. <laughs> Kurwa. Dalej, drzwiami jeszcze raz jedne, bo to jest największy bajer. Jeszcze, kurwa, raz. Ha!
Ale napierdala! Tył! Zobaczcie to! Cement, przewozy, betoniarki. Aha! Teraz mi się przypomniało. W związku z tym, Oskar, że ja będę tu robił największą deweloperkę na pełną pi w całej Europie. Potrzebuję dobrych, kompetentnych ludzi do roboty. I ciebie mianuję, Oskar. Ty będziesz głównym operatorem, operatorem maszyny, która wyrabia zaprawę betonową. Betoniarka. Chcesz być takim głównym operatorem, kierownikiem tej maszyny?
Nie, ja bym wolał być kierownikiem budowy. Tak zwanym palcowym.
Ty byś chciał jeździć kurwa G-klasą! Ty byś chciał jeździć kurwa G-klasą na mieście! I pod balety podjeżdżać, i ty, to, to byś chciał! Ty żadnej roboty byś nie chciał robić. G-klasę chcesz na dwa dni?
Tak mnie przyzwyczaiłeś.
Chcesz G-klasę na dwa dni polatać?
Tak mnie przyzwyczaiłeś!
Na dwa dni chcesz, pasuje?
Na tydzień.
On już nie ma czasu na robotę, bo on to jeździ G-klasą i to mi się podoba, Oskar! No i koło zapasowe z tyłu mamy. Ale ja mam tu w dupie, bo ja jestem Abdullah na rurach. I odzwonie mi wymieniają. Nawet powiem szczerze mówiąc, nawet w życiu mnie wyciągnął tego koła. A to metal. Metal? Aluminium. Rury, nie ma! Z boku, pod drzwiami, chodź. Test tłumików. Tak można napierdalać drzwiami, że...
Dobra, to odpalaj to i pokażemy, jak to zaraz
Dobra.
daje radę.
Czekaj.
Przemoznawca mówił, żeby na Sport Plus wyłączyć.
Ludzie. Wiedzie? Wow! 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 Ale to jest odcięcie. Ekologia, żeby nie na jałowym go nie piskać, bo po co? Po to, żeby tylko słyszeć dźwięk tej ogromnej V osiem siedemset koni, siedemset thousand power force power. Jesus Christ, koła felgi. Jakie? Ile cali? Ile ma?
dwadzieścia dwa.
Łe, to małe! To chyba zimówka. Czarnidłem strzelone plakiem opony, nacinane tarcze wentylowane i czerwone! Czerwone zaciski. Jedziemy, Oskar, czerwone zawsze szybsze. Hasta away, Dobra, od razu mu trochę dam, żeby go nagrzać, bo stał dwa tygodnie. Ho, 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 ho.
No to jest czołg! Mój tanim na całą jezdnię, to naprawdę trzeba go ostro trzymać, ale... Czy jest potwór? G siedemset, to tam taki normalnie tam daily car, albo say car, ale daily has my high. A więc tak, moi drodzy, wyposażenie jak no w Mercedesie za ponad grubo baniaka. Ma wszystko. I siedzenia skórzane, jak jedziesz w zakręt, to się ściskają. I duży, wielki monitor rodem ze sklepu z telewizorami.
Przemo, Przemo, wiadukt, otwórz okno.
Otworzę okno. Dobra, dobra.
Zobaczymy, jak to godo z środka.
O, dobra, dobra. Uuu. Wow. Goda, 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 goda se, goda, ale on tak głośno, tak, tak grubo, tak. Nie jakieś tam sranie w banie, jakby stara kopyską na obiad, tego tylko taki, taki głośny, basowy. Taki ma. Oskar podjarany, Oskar też musiał się przejechać, ale Oskar nie dostanie się przejechać, bo zaraz by w krzok wpadł. <laughs> Nie. Dobra, kierownica na wypasie, oczywiście Brabus sobie tknął delikatnie tam, szczelił go, ale u nas majstrowie jakieś tam zenki spod garażu też mogą zrobić jeszcze lepszego Brabusa. U nas mogą zrobić tysiąc kuni pięćset. Tu tam w komputerku przegrebią, tu pogrebią, tu napiszą i tu na silniku będzie przekreślone. Będzie przekreślone, ten koleś co robił ten motor będzie przekreślony i zaraz będzie wpisane Zenek spod Poznania! Chapnął ten silnik i teraz będzie znowu przekreślone, będzie Zenek. Tchnął tu komputer, podłączył, zrobił chipa z T G osiem.
Coś o wyposażeniu, Przemysław.
No, no jest przepiękne, jest cudowne, jest bardzo drogie. Dodatki są kuresko, kurwa, drogie.
Ale to
Czerwone, piękne skóry limited edition. Wszystkie napędy, dyfuzory, gówna pierdoły. No ale to auto nigdy nie wjedzie w krzok. Znaczy wiedzie, jak dostanie Oskar za kółko, to krzok jest gwarantowany. I wtedy będzie trzeba włączyć te wszystkie napędy, przednie, tylnie, boczne i sranie.
niemożliwe.
Szyba kwadratowa w pizdiet. Nie ma tu żadnej ergonomii, nie ma tu żadnego aerodynamiki, nie ma żadnej. Jak się doda gazu, autem pizga na lewo i na prawo, trzeba mieć normalnie pas startowy, żeby rozpędzać. Ale o to chodzi, te drzwiami, to szczelenie tymi drzwiami, ten huk. Tak, sąsiadów budzisz dwa razy, trzy razy budzisz. Jak kupiłeś, nie mogli spać, kurwa, przez dwa miechy zazdrości. Sprawa druga. Budzisz sąsiadów wtedy, jak podchodzisz do auta, otwierasz i zamykasz, bo jak jebniesz tymi drzwiami, to jest hałas taki, że wszyscy się budzą. Po chwili zasypiają i ty odpalasz go i bu, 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 bu. Cała wiocha pobudzona i to mi się podoba. Teraz mu dam trochę.
Cały czas udaję. <laughs> No ale jak się jedzie, jak się jedzie. Zobaczcie! Dźwigi z Kościana same jadą do klienta! Hele, hale, hale, hale. On sam jedzie na budowę! Nie G-klasa, co pali czterdzieści litrów, ma dojechać do dźwigu. To dźwig dojedzie do klienta i do G-klasy! God damn it!
Dobra.
Dzięki. Drodzy Państwo, ja już się w sumie z wami żegnam. Dziękujemy firmie Eurocrane, dźwigi z Kościana za udostępnienie tego wypasa, a ja już jeden dźwig wziąłem, bo ja jadę budować, drodzy Państwo! Ciao! Jadę do Dubaju, bo tam nie mają takich dźwigów jak w Kościanie! Woo! Woo! Powiem krótko. Okłamałem was na temat wyposażenia. Nie ma dociągu. Trzeba zajebać drzwiami jak prawdziwy mężczyzna z jajami, a nie jak jakaś pusticzka spod tam nie wiadomo skąd. Drodzy Państwo, dzisiejszym sponsorem tego wypasionego odcinka i tej gelendy G siedemset jest firma, która zajmuje się dźwigami. Największa firma w Polsce. Dźwigi Kościan, Eurocrane. Tam dzwońcie, tam zamawiajcie. Jak się buduje. Pozdrawiam, żegnam. Abdullaruch Larusaru.